Dzień dobry, witam Państwa. To Jan Śpiewak, a to jest program Lewy do Lewego <laughs> w telewizji wPunkt.
Do lewego.
Serdecznie Państwa zapraszamy. Dzisiaj będziemy rozmawiać chwilę o transformacji jednego konkretnego miejsca, a mianowicie transformacji Łodzi. Co się stało z tym miastem po roku 89? O tym rozmawiał m.in. Leszek Balcerowicz na wydarzeniu środowisk polskich liberałów zwanym po angielsku Freedom Games, Igrzyska Wolności, organizowanym przez Fundację Liberté. I na tejże Igrzyskach Wolności odbył się panel o Łodzi i mogliśmy wysłuchać bardzo ciekawej opinii Leszka Balcerowicza, a więc twórcy przemian po 89 roku, na temat właśnie tego sukcesu, jakim ponoć była transformacja miasta Łodzi po 89 roku. Proszę, posłuchajmy.
Więc na koniec tej krótkiej mojej <laughs> prezentacji ja po prostu chciałbym pogratulować twórcom wielkiego w sumie sukcesu w Łodzi, pracownikom, przedsiębiorcom, osobom, które działają w samorządzie terytorialnym. Sukces jest tym większy, z cięższej sytuacji się człowiek podnosi. I tak jest również w przypadku Łodzi. Wielkie gratulacje.
Zwycięzcy piszą historię i niewątpliwie Leszek Balcerowicz jest zwycięzcą transformacji i to neoliberałowie, jego znajomi, no, stanowią dzisiaj dzieje Polski. Ale czy to naprawdę te zdanie Leszka Balcerowicza ma odzwierciedlenie w rzeczywistości? Zobaczmy wykres Łodzi, jak wyglądała stopa bezrobocia po 1989 roku. Jak widzicie Państwo, stopa bezrobocia utrzymywała się na bardzo wysokim, ponad 20% poziomie jeszcze do początku XXI wieku i dopiero wejście Polski do Unii Europejskiej tutaj zmieniło sytuację, ale ciągle ta stopa jeszcze za rządów Donalda Tuska utrzymywała się na grubo ponad 10%. I również ten wielki sukces, o którym mówi Leszek Balcerowicz, możemy go zobaczyć również na wykresie, który pokazuje no, jakby sytuację demograficzną Łodzi po 1989 roku.
Ten wykres pokazuje jakby od samego początku historii istnienia Łodzi, a więc mamy tutaj ten wielki wystrzał liczby mieszkańców przed pierwszą wojną światową, kiedy Łódź była oknem Cesarstwa Rosyjskiego na zachód. To była, można powiedzieć, strefa wolnocłowa, wtedy się dynamicznie bardzo rozwijał tam właśnie przemysł włókienniczy, tekstylny i swój szczyt osiągnęła tuż przed upadkiem PRL-u w 1988 roku. No i możemy obserwować od tego czasu dość gwałtowny spadek liczby ludności. W roku 2020 mieszkańców w Łodzi było już jedynie 670 tysięcy, a więc blisko 200 tysięcy mniej niż tuż przed upadkiem PRL-u. Taki mały wstęp socjologiczny dotyczący słów Leszka Balcerowicza. Piotrze, ty startowałeś w Łodzi chyba w wyborach do Europarlamentu. Znasz ten okręg bardzo dobrze. Jak myślisz, no, co myślisz o tych słowach po prostu?
I, znaczy, no to jest szyderstwo. Łódź jest, ja nawet o Łodzi często mówię bandycka Łódź i nie mam na myśli bandytów z ulicy, tylko z ratusza. Dlatego, że tam nawet posunięto się do tego, że obniżono ustawowy zasiłek z pomocy społecznej, czego nie wolno robić, a nikomu nie przyszło do głowy, żeby tą uchwałę zaskarżyć. Ja mam bardzo dużo pracy w Łodzi jako społecznik, dlatego że w Łodzi na przykład program wychodzenia z bezdomności. Każda gmina, każde miasto musi pisać program wychodzenia z bezdomności. Program wychodzenia bezdomności u pani Zdanowskiej polega na tym, nie żartuję, że rozdaje się bezdomnym mydło i czasami posiłki. Nie daje się kluczy do ani jednego mieszkania rocznie. Mimo że nazywa się to tytuł, to jest program wychodzenia z bezdomności. Kilka lat temu broniliśmy pani Wioli, która była w zaawansowanej ciąży, miała też już dziecko, która miała być eksmitowana do mieszkania bez łazienki. To jest standard. Niedawno ratowaliśmy starsze małżeństwo osób niepełnosprawnych, którym w końcu po naszej interwencji miasto zaproponowało lokal do generalnego remontu. Biedni, emeryci, niepełnosprawni, gdyby nie nasza pomoc, nie mogliby otrzymać, ponieważ warunkiem dania kluczy i zostawienia ich w tym mieszkaniu był ten remont, na który ich nie było stać, na który nie mieli siły. Ciągle wyręczamy miasto Łódź w wyciąganiu ludzi z bezdomności. Ostatnio kobiecie nie chciano jakby darować. Myśmy zapłacili dług jakiejś lokatorki. I wtedy miasto Łódź doszło do wniosku, że ona się wzbogaciła o to, co myśmy wpłacili. I miasto Łódź nalicza kaucji za wynajęcie lokalu od miasta 12 czynszów. Więc osoba, która się boryka z jednym czynszem, z pewnością nie ma ich 12. I tak dalej. Znaczy cała polityka miasta Łódź jest skierowana przeciwko ludziom ubogim. Jeszcze wspomnę o tak zwanym programie rewitalizacji, którym się chlubi pani Zdanowska. Otóż w ustawie o rewitalizacji mówi się o tym, że osoby powinny Że ci ludzie, którzy się stamtąd wynoszą na czas remontów generalnych, powinni tam wrócić, powinna być odtwarzana pierwotna tkanka społeczna, stosunków sąsiedzkich i tak dalej. Otóż chyba nie było wypadku, żeby do jakiejś remontowanej w ramach rewitalizacji w Łodzi kamienicy ktokolwiek z lokatorów wrócił. Osiedlają się tam już ludzie zamożni. Miasto Łódź jest skierowane na... Ja kiedyś taki szok, który przeżyłem, chciałem się zatrzymać w Łodzi w hotelu.
Mm.
Nie miałem za dużo pieniędzy, weszliśmy z żoną do tego hotelu, to była ta dawna manufaktura, to zamieniane są te fabryki, teraz są ulice, powróciły nazwy fabrykantów, prawda, i tak dalej.
Mm.
No i stwierdziłem, że stać nas na ten hotel, po czym się <laughs> zorientowałem, że cena jest w euro. Tak? No więc to jest bardzo symboliczne, że właściwie wszystko, co jest tym bogactwem Łodzi, tym, czym się Łódź chwali, jest nie na kieszeń przeciętnego łodzianina i no i najlepszy dowód, że ludzie stamtąd uciekają.
Mm. Mm. Uciekają stamtąd i to też nie jest przypadkowe i wydaje mi się symboliczne, że te słowa wypowiada Leszek Balcerowicz, no bo Leszek Balcerowicz odpowiada w dużym stopniu za zapaść Łodzi. Myślę tutaj przede wszystkim o jego polityce otwarcia zupełnie polskiego rynku na import towarów z zagranicy, z Łodzi, tanich tekstyliów, gdzie zniesiono właściwie z dnia na dzień wszelkie bariery celne, doprowadzając do zabójczej absolutnie konkurencji, gdzie te zakłady nie mogły tego wytrzymać, które miały jednak bardzo dobrze wykwalifikowaną kadrę, które często miały dość nowoczesne maszyny. Oczywiście to był, można powiedzieć, Łódź iż w PRL-u była biedna, ale ta zapaść, która w 1989 roku miała miejsce, no na pewno mogłaby mieć dużo mniejsze skutki. Pamiętam też bardzo dużo takich przypadków, gdzie po prostu prywatyzowano te przedsiębiorstwa tekstylne łódzkie, również w duchu balcerowiczowskiego i prywatyzacji, i sprzedawano je absolutnie za bezcen i następnie albo wygaszano produkcję, albo, prawda, zwalniano natychmiast połowę pracowników.
Zwykle robiono na przykład interes na nieruchomości, która pozostawała po zniszczeniu zakładu pracy. Ja myślę, że do Balcerowicza i tej sytuacji takiej no, tragikomicznej z tym jego chwaleniem tego nieszczęścia, które spowodował, to do tego pasuje taki dowcip z lat 60. Po marcu 68. Chodził taki dowcip, że oto Władysław Gomułka, prototyp Leszka Balcerowicza z jednej partii, zresztą obaj z PZPR-u, przechodził koło pomnika Mickiewicza i Mickiewicz mówi, chodź tu. Mówi, o co chodzi? Mówi, chodź się na chwilę zamienimy miejscami, nie? No i Gomułka stanął na tym postumencie, a Mickiewicz wyje ze śmiechu. On mówi, z czego się śmiejesz? Spójrz na napis. Twórcy dziadów, naród. <laughs> I myślę, że to Balcerowicz mógł na tym postumencie stać, a Mickiewicz śmiałby się do rozpuku.
Ja ciągle, no.
Mam jeszcze tylko pytanie, bo ja też zwróciłem na to, że Hanna Zdanowska jest prezydentką, która wygrała ostatnie wybory w cuglach w Łodzi, prawda? 70 ponad procent poparcia, niby w koalicji rządzącej Łodzią, jeszcze do niedawna była też był Sojusz Lewicy Demokratycznej, a z drugiej strony widzimy, że no, tak jak mówisz, no to miasto się wydaje być nie tylko obojętne wobec losu biednych, ale wręcz ich niejako penalizować za to, że są biedni, że jest to takie miasto rewanżystowskie, tak, które chce jeszcze tym biednym po prostu dokuczyć jakby. I skąd się bierze ta ogromna pogarda i ten klasizm władz Łodzi, który oczywiście no, z jednej strony wiemy, no, wszyscy, że to reprezentuje ogromne interesy pani Zdanowska i interesy tych firm deweloperskich i tych centrów logistycznych i call center i tak dalej, i tak dalej, ale skąd się bierze właśnie ten wymiar właśnie takiej przemocy wobec słabszych?
Ja chcę powiedzieć, że mi się przypomina słynna scena z Ziemi Obiecanej, kiedy ktoś się pyta Borowieckiego, który grał Bryszki, tego polskiego fabrykanta, ale co z rodzinami ci ludzie, których pan zwalnia, oni mają dzieci, co z nimi? I wtedy <laughs> Borowiecki mówi, niech zdychają. Szczerze mówiąc, spokojnie sobie w tej samej roli wyobrażam panią Zdanowską, dlatego że sposób, w jaki pomoc społeczna traktuje podopiecznych, sposób, w jaki te wydziały mieszkaniowe, ten słynny zakład mieszkań komunalnych traktuje lokatorów, jest takim sposobem, no właśnie wielkopańskim, pełnym pogardy i ci biedni ludzie w Łodzi, a jest ich większość, nie tylko się boją, ale się wstydzą. Tak? I właściwie uprawnienia, które w innym gminie czy w innym mieście, na przykład w Warszawie chociażby mimo wszystko, by mieli, to w Łodzi tego nie ma.
Mhm.
Znaczy to wszystko, co najgorsze można powiedzieć o samorządzie.
A mówi się, Warszawa jest daleko od <laughs> ideału.
Warszawa jest daleko od ideału, ale do Warszawy jeszcze ludzie przyjeżdżają, a z Łodzi uciekają.
Tak.
I to jest pewna różnica.
No tak.
I wystarczy, no trzeba by jednak trochę skromności. Skoro człowiek spowodował masową ucieczkę z tego miasta, no swoim programem, tak?
Tak.
Łódź jest takim książkowym przykładem tego neoliberalnego stosunku do ludzi, którzy przegrywają, tak? Tylko że ludzie, którzy przegrywają wyścig w takiej Łodzi czy Włocławku, gdzie było masowe bezrobocie, gdzie zlikwidowano brutalnie przemysł, gdzie zakłady pracy, którym szło jeszcze, bo przecież Łódź była konkurencyjna, były znakomite, nowoczesne zakłady, to wcale nie było skazane na upadek.
No tak.
No to jeżeli ten dyrektor zakładu pracy chciał ludziom lepiej zapłacić, to już ludzie nie pamiętają. To wchodził tak zwany popiwek, który wprowadził Balcerowicz.
Mm.
Wcale nie rynkowy instrument, który polegał na tym, że jeżeli były zyski i zapłacono ludziom trochę powyżej, a to taki zakład był penalizowany od Ponadnormatywnego wzrostu wynagrodzeń, tego, czyli 500% podatku.
Mhm.
Znaczy żaden polski zakład państwowy nie mógł przeżyć konkurencji z zachodnim importem, skoro nie mógł podnosić płac i wydajności.
I to były tylko... Mhm.
To było...
I to dotyczyło tylko państwowych, prawda?
To była dyskryminacja sektora państwowego.
I to miało walczyć z inflacją, którą sam Balcerowicz w dużym stopniu stworzył.
Tak, tak, no wiadomo, o co chodzi. Natomiast
Znaczy to nie, no nie, właśnie nie wiadomo do końca, bo chyba nie...
ale to rzeczywiście o tym popiwku mało kto pamięta, bo gdyby nawet dano, bo my jesteśmy za gospodarką mieszaną.
To jest... No właśnie, to są takie historie.
W tradycji Polskiej Partii Socjalistycznej powinny być różne, niech kwitnie sto kwiatów, niech będzie sektor i spółdzielczy, i państwowy, i prywatny, i tak dalej.
Mhm. Tak.
Tymczasem tutaj skazano na pożarcie właśnie ów przemysł państwowy. Tutaj takim klasycznym przykładem to był przemysł farmaceutyczny, gdzie Balcerowicz zniósł cło na gotowe leki i wprowadził cło zaporowe na komponenty dla Polf. I Polfy musiały upadać, tak?
Mhm.
No więc tak samo mniej więcej postępowano z tym przemysłem lekkim, no i on upadł, i on upadł.
Znaczy to była... Tak. To była totalna, znaczy to trzeba, 89 rok trzeba w kategoriach jednak rewolucji, a właściwie zamachu stanu.
Stanu wojennego w gospodarce.
Tak, znaczy wprowadzono wojnę po prostu klasie robotniczej, trzeba to jasno powiedzieć. Chodziło, nie wiem na ile to chodziło, na ile celowo, czy nie, ale na pewno chodziło o to, żeby uderzyć w klasę robotniczą, która była twórcą, podstawą, podwaliną dla Solidarności i która no, jednak obalała ten system, no nie po to, żeby powstał, prawda, neoliberalny kapitalizm, tylko po to, żeby ten socjalizm realny stał się prawdziwym socjalizmem, prawda, żeby ludzie faktycznie żyli w większej równości, w większym szacunku i tak dalej, ale przecież nie chodziło o to, żeby zrobić to, co zrobiono z Łodzią. I Łódź padła, można powiedzieć, no, symbolicznie to zrobiono z niej po prostu trochę tak jak, nie wiem, no, jak i przechodzą wojska gdzieś i chodzi o to, żeby coś zniszczyć, spalić, żeby po prostu pokazać, to jest nowy porządek, my tu teraz rządzimy i to zrobiono właśnie z Łodzią. Po prostu zniszczono ją w imię tej rewolucji.
A kto to zrobił? To zrobili działacze Polskiej Zjednoczonej Partii Robotniczej z lektorem Komitetu Centralnego PZPR Leszkiem Balcerowiczem, który przed przemianami jeszcze wykładał marksizm-leninizm po komitetach powiatowych i wojewódzkich. Rękami czyimi?
No,
Rękami Parlamentarnego Klubu Lewicy Demokratycznej, czyli niedemokratycznie wyłonionej większości parlamentu w niedemokratycznych, kalekich quasi wyborach.
w wyborach 80.
I ci PZPR-owcy w Sejmie byli jak złota rybka dla Balcerowicza. Ich towarzysz dawny partyjny z KC mówił im, teraz zniszczymy państwowy przemysł.
Tak.
On mówi, oczywiście, że zniszczymy, jeszcze się na tym wzbogacimy. I taki skok na kasę wykonano. Dlatego te zdanie, które Andrzej Lepper przejął od Katona, mianowicie tylko zastąpił Kartaginę Balcerowiczem, czyli Balcerowicz musi odejść. Jest o tyle aktualne, że wprawdzie on już niby jest wygrany, ale już przegrany, bo jego opcja nie rządzi tak do końca, to jednak w umysłach bardzo wielu ludzi pozostaje ta myśl Balcerowicza, która jest najbardziej przerażająca, a którą ja będę zawsze powtarzał. Mianowicie Balcerowicz uważa, że ludzie powinni jak najdłużej, jak najciężej pracować za jak najmniej pieniędzy, bo to jest dobre dla gospodarki. A co jest dobre dla gospodarki? Jest dobre dla bogatych. On to utożsamia. Interes bogatych z interesem gospodarki i o tym będziemy za chwilę mówić, kiedy
Tak jest. Więc tę część naszego programu możemy chyba zakończyć jednak hasłem Andrzeja Leppera.
Balcerowicz musi odejść.
Balcerowicz musi odejść.